Normalnie wspomnień czar, czyli korba, czyli rozrusznik silnika, dosyć manualny. Z przodu do silnika się go przykładało, kręciło i odpalało tak motor. Zresztą pokażę wam dokładnie, jak to działało.
Tej korby używało się, gdy padł akumulator.
O! Tam na końcu, na wale korbowym jest element, który spina się z tą korbą. A tu jest otwór technologiczny do włożenia tej korby. I wtedy z góry jeszcze można spojrzeć, jak to dokładnie wygląda. Ważne jest, żeby samochód nie był na biegu, bo <laughs> głupio by było odpalić auto i wjechać sobie samemu własnym samochodem w siebie. No proszę bardzo, jednak lata doświadczeń. Od razu za pierwszym strzałem trafiłem w miejsce w kole pasowym. <laughs> Ja nie mam poczucia, że ja chcę to zrobić. Kilka razy wybiło mi kciuka i troszeczkę to bolało. No ale z drugiej strony czego się nie robi dla was, żeby pokazać wam, jak takie auto odpalić. Nie ma większej radości w motoryzacji niż odpalenie z korby starego, naprawdę starego radzieckiego silnika. Udało się, alleluja!
Dość zabawy, wróćmy do biznesu.
O ile te rameczki okienne to jest odzysk, z którego będzie kasa, o tyle te fotele to mogę oddać na złom co najwyżej. Patrzę sobie tak na nie i sobie myślę tak, samochód jest z Ukrainy, więc wcale się nie dziwię, jak to jest jakaś pabieda, czy jakaś łada, czy coś równie podobnego, jeżeli chodzi o te fotele, bo militarne fotele bardzo szybko się niszczyły, wszyscy je wyrzucali, chcieli mieć bardziej komfortowe, lepsze fotele, więc się kombinowało. W Polsce wkładaliśmy z polonezów, z Fiatów, a tam wkładali z tego, co mieli pod stodołą, czyli właśnie jakaś pabieda, czy jakaś łada. Troszkę miejsca się zrobiło. Teraz dopiero widać, że podłogi to nie ma w większości <laughs> fragmentów tak naprawdę. Dziura, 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 wszędzie dziura. Ten element to zdecydowanie odzyski. Kompletny stelaż pod plandekę do komandorki, przynajmniej z trzy stówki powinien za to dostać.
Części do starych gazów to chodliwy towar. Wiele osób stara się je przywrócić do oryginału. Natomiast tylnej kanapy to chyba nawet na wysypisku śmieci nie przyjmą.
Jakie to jest i zapachowo, i takie kurzowo obrzydliwe po prostu. Jakbym wdychał coś, co ma sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat i leżało na strychu przez przynajmniej połowę tego czasu. Ale robota sama się nie wykona. Kręcić śrubki trzeba.
Tutaj pod podłogą jest zbiornik paliwa. Jestem zaskoczony, że nie jest skorodowana ta podłoga jakoś znacznie. Wydawało się, że w porównaniu z tym przodem to tutaj też będzie dramat. A nie jest tak najgorzej. Jakaś baza do budowania samochodu jest.
Inaczej mówiąc, jest do czego spawać.